Cześć wszystkim. E, przyszliśmy dzisiaj e, do Was.
Witajcie i witaj Maćku w ten niedzielny wieczór.
No cześć.
<laughs>
Cześć. E, do Was z ciekawym i bardzo na topie tematem, czyli jak utrzymać formę na wakacjach, jak nie przytyć pięciu czy ośmiu kilogramów, bo często bardzo dostajemy takie pytania od naszych klientów, żeby dać komuś jakieś rady, jak to ugryźć, jak podejść do tematu, żeby nie zniszczyć formy, którą po prostu ciężko wypracowaliście, chociaż osoby, które dłużej już gdzieś tam w tym siedzą mniej więcej, mają tego świadomość, bo ta świadomość żywieniowa po prostu rośnie wraz z, ze stopniem zaawansowania, ale zawsze jakaś rada się przyda i to też jest materiał skierowany do naszych klientów, bo te rady praktycznie brzmią dla każdego identycznie. E, Więc Wojtek, może zaczniesz tutaj, jak, jakie zalecenia dajesz zazwyczaj swoim klientom, jak jadą na wakacje? Przypuśćmy, że jest to wyjazd all inclusive, osiem dni, więc teoretycznie kupa żarcia przetworzonego, kupa cukrów, drinki i leżaczek. Tak to by wyglądało.
Już się rozmarzyłem. <laughs> E, tak, tutaj też masz właśnie rację, mówiąc z tym, że ta świadomość rośnie, a tak naprawdę im dłużej z kimś współpracujemy, to widać, że te osoby gdzieś tam już później same od siebie dokonują bardzo mądrych wyborów.
<laughs>
I często właśnie te powroty z wakacji no, nie są tak tragiczne przy raportach, które dostajemy. Jeśli chodzi o mnie, jak to najczęściej wygląda u klientów? Przede wszystkim aktywność. Zachowanie jak największej aktywności to jest naprawdę podstawa tutaj. No można się wyłożyć na tym leżaczku, no i nic nie robić cały dzień, tak, na słoneczku. No ale tutaj wtedy się nie oszukujmy, że to będzie bardzo negatywnie tutaj wpływało na nasz organizm. Nie? Też często tutaj dostaję takie wiadomości od klientów, że o tak, oni pójdą od razu na trening, będą trenowali trzy cztery razy w tygodniu i tak dalej. Po co? To są wakacje.
No to też nie o to chodzi. Nie o to chodzi, żeby sobie czegoś odmawiać, tylko żeby zachować ten tak zwany balans, chociaż nie do końca lubię to słowo.
Tak.
Natomiast ludzie sobie nie zdają sprawy z tego, że powiedzmy na co dzień w swojej rutynie trzymają dosyć wysoką aktywność i średnio kalorie. Natomiast się to bardzo odwraca na takim wyjeździe. Nagle leżą na leżaku, piją piwko, jedzą x razy dziennie e, posiłki z all inclusive i to się wszystko odwraca. Kupa kalorii, mało ruchu.
Dlatego nagle ktoś przyjeżdża z wakacji, a tam sześć siedem kilogramów na plusie, nieraz nam się to zdarzało, co całkiem szybko schodzi zazwyczaj, bo to często jest woda, ilość treści pokarmowych, ale się spotkałem z takimi przypadkami, gdzie wcale tak szybko nie schodziło, więc to no, nadwyżka to nadwyżka i e, mówię o nadwyżce kalorycznej oczywiście, więc dobra, kontynuuj.
Tak, więc co ja zalecam klientom? Na pewno nie to, że mają iść na siłownię i gdzieś tam aktywność fizyczną na tej siłowni propagować. Oczywiście jak ktoś ma nie, mega ochotę iść sobie zrobić trening, czy tam nawet z drugą połówką, spoko, nie, jak najbardziej, ale nie, żeby to było na zasadzie takiego przymusu, a bo ja muszę iść zrobić trening i no tak, o ile ma w hotelu w ogóle, nie?
O ile ma w hotelu.
No i tutaj tak jak właśnie mówiliśmy, zachowanie tej dużej aktywności to na pewno jest podstawa. Kolejna kwestia, jak to u mnie wygląda, ja zalecam ustalenie sobie powiedzmy takich czterech stałych posiłków. Też wiadomo, to dużo zależy od osoby, tak? Bo jedne osoby gdzieś tam, które mają tak powiedzmy większy przepał tych kalorii, też na inne rzeczy będą sobie mogły pozwolić niż te osoby, które mają problem z otyłością, gdzieś tam jest im ciężko schudnąć. Ale zazwyczaj zalecam powiedzmy obranie sobie tych czterech stałych posiłków. No i też tutaj nie chodzi o jakieś mega ograniczanie się. Zawsze można podejść do tego zdroworozsądkowo. No jeżeli jesteśmy na takim wyjeździe all inclusive, no to tak naprawdę wybór tego jedzenia mamy przeogromny. No są miejsca takie, że jednak no te potrawy są tłuste dość mocno, no ale tutaj główna kwestia jest taka, że jednak trzeba zwrócić na to uwagę, że te potrawy czy te produkty, które tam mamy do wyboru, one zawsze będą gdzieś tam no, bardziej tłuste niż takie, które spożywamy na, normalnie u siebie, tak? Czy gdzieś tam, które wprowadzamy w dietę. Więc tutaj e, trzeba na to zwrócić uwagę, żeby no, nie łączyć tego z bardzo dużą ilością węglowodanów. E, często mówię tak, żeby taka osoba sobie na śniadanie zjadła typowo gdzieś tam takie śniadanie białkowo-tłuszczowe. No tutaj wybór jest duży, najczęściej są to jakieś jajka, czy na, na twardo, czy w formie jajecznicy. Mamy do wyboru sporą ilość mięs, warzyw, więc tutaj śmiało takie śniadanie białkowo-tłuszczowe możemy sobie zjeść. Później powiedzmy, że takie dwa, trzy posiłki też głównie opierające się na białku.
z dodatkiem warzyw. No i tutaj też zależnie od osoby już gdzieś tam pewne ilości tych węglowodanów możemy dostarczyć, ale też tak jak mówię, z głową, no bo patrząc na to, że te mięsa i gdzieś tam te inne produkty białkowe są mocno tłuste, no to musimy na te węglowodany bardzo zwrócić uwagę. No i ten czwarty posiłek po prostu zalecam zjedzenie sobie tego, na co mamy ochotę. Plus gdzieś tam nawet pozwolenie sobie na jakiś deser. Wtedy bardziej ucelebrowanie tego posiłku, gdzieś tam właśnie takie wyjście, powiedzmy, na romantyczną kolację, gdzie nie będziemy się jakoś mega ograniczali, jeżeli chodzi o produkty, no ale też musimy zwracać uwagę na ilości tego jedzenia, które, które sobie nałożymy, czy na które będziemy jedli.
No przede wszystkim.
Więc to też jest dość istotna kwestia. No ale jeżeli zjemy sobie taki jeden konkretniejszy posiłek w ciągu dnia, do tego jakiś deser, no to tutaj nic złego się nie stanie. Najgorszą rzeczą, to, która może być, to jest podjadanie między posiłkami. No bo tu owoc, tu jakiś drink, który będzie gdzieś tam...
No tak, ale tu wiesz, w kwestii powiedzmy skali, jeżeli to jest wyjazd, nie wiem, na siedem, nawet dziesięć dni, to no na pewno podchodzisz do tego bardziej restrykcyjnie niż ja, ale to ja zaraz opowiem, jak to u mnie wygląda. Ale myślę, że wiesz, nikt tam jeszcze krzywdy sobie nie zrobi. Zależy to też, jaki jest okres. Widzisz, bo inaczej do tego podchodzę w okresie masowym, a inaczej w redukcyjnym. I bardziej ci powiem, że ja, co dla wielu osób obeznanych w temacie przyzna na mi rację, że bardziej restrykcyjnie trzeba podchodzić w okresie masowym niż redukcyjnym, bo jeżeli wrócisz i dalej ciągniesz redukcję, którą masz, to nie ma problemu, cały czas idziesz w tym samym kierunku. A jeżeli jesteś w okresie masowym, dbanie o wrażliwość insulinową, no to mówię o osobach bardziej zaawansowanych, które gdzieś tam celują mocno w rozwój. To dba, mocno ucierpi na tym wrażliwość insulinowa, złapią sporo wody i na pewno taki,
Najczęściej to się kończy już niestety później redukcją, a nie dalszą masą, nie? Bo będzie masowanie kończyło się później ulaniem, nie?
no staram się gdzieś tam
<laughs>
właśnie, staram się później gdzieś tam zawsze wprowadzać po takim wyjeździe jakiegoś minikata, zejście z kalorii, nawet na jakieś, jeżeli potrzeba, dwa, trzy tygodnie, zależy jak tam dana osoba mocno poleci z tematem. Nawet jak wraca w dobrej formie, a jest to okres masowy, to i tak lubię chociaż ten tydzień obniżyć te kalorie, żeby gdzieś tam Pozbyć się tej wody, mimo wszystko złapanej tych treści jelitowych i żeby wrócić gdzieś tam chociaż po tym tygodniu do okresu budowania, żeby ten organizm miał taką chwilkę odpoczynku.
A jak podchodzisz u osoby, która jest na redukcji? E, gdzieś tam trzymasz niskie kalorie po powrocie, jak widzisz, że te, ten naddatek kilogramów wpadnie, czy jednak te kalorie gdzieś tam podbijasz?
Jeżeli dana osoba jest na, jeżeli jest dana osoba na redukcji i dużo przytyje, dużo to powiedzmy jest powyżej, około dla mnie trzy, trzy kilogramy, to już jest takie światełko, że lepiej to podbić. Zazwyczaj zwiększam ilości jedzenia, zmniejszam ilości cardio, no bo w pewien sposób jestem przekonany, że możemy dojść do tego samego punktu, czyli do tej samej formy wagi pomiarów na większych ilościach jedzenia, czyli kosztem mniejszego deficytu, a później na przykład wracając do tego zaleceń, które miał, możemy przebić to. Więc nie robię to, robię to bardziej z powodu możliwości progresowania, bo jeżeli tłumaczę to zawsze klientom w ten sposób, tak bardzo łopatologicznie. Słuchaj, jeżeli e, przed wyjazdem byliśmy na takim poziomie z kaloriami, ty wyjechałeś i dostarczałeś aż tyle kalorii, to ja nie lubię wracać do tak niskich, tylko lubię to na oko wypośrodkować, ale nadal to będą mniejsze ilości niż były na wyjeździe. Więc i tak nam to spowoduje dostarczanie mniejszej ilości kalorii i często, jeżeli to jest właśnie e, taki traf, często po dwóch tygodniach przy raporcie już gdzieś tam się zbliżamy do tej wagi sprzed wyjazdem, a powiedzmy mamy sześćdziesiąt osiemdziesiąt gram węgli e, więcej i na przykład dziesięć minut cardio mniej na sesję.
Ja zauważyłem, że właśnie, tak jak mówisz, że takich osób często niestety jest tak, że ten organizm jest mocno rozstrojony po takich wakacjach. I nawet gdzieś tam utrzymując niskie kalorie, no niestety ten efekt nie jest aż taki, jeżeli te kalorie podbijemy do góry.
Nie, ciężko.
Ten organizm jakby tutaj wróci do swojego rytmu na tych wyższych kaloriach i często to przynosi lepsze efekty niż właśnie samo to trzymanie tych niskich kalorii.
No i przede wszystkim tworzymy sobie większy bufor do dalszych zmian i do pogłębiania deficytu, co daje nam więcej tak naprawdę możliwości.
Nie?
Bo powiedzmy, że można to potraktować jako takie wyjście z redukcji na, na, na chwilę, żeby gdzieś tam poodwracać adaptacje metaboliczne.
No tak, bo mimo podbicia tych kalorii,
Powiedzmy oczywiście w dużym cudzysłowie.
Mimo podbicia tych kalorii ta osoba dalej będzie w deficycie, więc o tym musimy powiedzieć, tylko że ten deficyt jakby będzie mniejszy, nie? Niż była przed wyjazdem.
Zgadza się.
No a powiedz, Maćku, jak to u Ciebie wygląda, jeżeli chodzi o zalecenia?
No, przede wszystkim, wiesz co, ja nie, mu-, nie mówię nic klientom, jak mają jeść, co mają jeść. Jedyne, o co proszę, to dwie najważniejsze rzeczy. Zachować aktywność fizyczną, czyli nie leżymy cały dzień na leżaku z piwkiem w ręku, tylko chociażby rano, jeżeli, nie wiem, wszyscy śpią, druga połowa śpi, mamy chwilę czasu, jeżeli jest siłownia w hotelu, pójść sobie to cardio pokręcić. I nawet to na lepsze wyjdzie, bo na co dzień, jeżeli nie jemy takich tłustych potraw, nasze, nasz żołądek odzwyczaja się od trawienia, e, takich pokarmów i nasze, e, enzymy trawienne tak naprawdę nie ogarniają, co robić, jak na, nagle zalewa ich kupa jedzenia, które jest, nie jest ten żołądek przystosowany na ten moment do trawienia, e, takich ilości, a to cardio poprawia z pewnością perystaltykę jelit, więc lepiej się będzie dana osoba czuła, jeżeli to aktywność będzie. Jeżeli nie ma gdzieś tam, e, możliwości po prostu zrobienia tego cardio w siłowni na jakimś sprzęcie, to po prostu spacery. My jesteśmy maszynami zaprojektowanymi do ruchu. Bez ruchu naprawdę wiele procesów w naszym organizmie odbywa się nieprawidłowo, są one upośledzone. Więc przede wszystkim ruch. Druga rzecz, zachowaj ak-, zachowaj umiar. I tylko te dwie rzeczy. A zachowaj umiar, zawsze to tłumaczę klientowi, masz ochotę, nie wiem, nawet na to ciasto, na tamto i jest nie wszystko jednego dnia, nie na jeden talerz. Dzisiaj zjedz to, jutro tamto, pojutrze trzecie, na co masz ochotę. I nigdy nie nakładaj dużo na talerz za jednym razem. Zjesz, jesteś jeszcze dalej głodny, daj sobie pięć sześć minut, napij się szklanki wody. Jeżeli jesteś dalej głodny, idź, jedz. No na tym życie się nie, nie kończy, to są wakacje, trzeba odpocząć. Jak wrócimy, będziemy myśleć, tak? Jak to zrobić, jak, jeżeli będą duże straty, ale to wszystko w granicach zdrowego rozsądku tak naprawdę. I powiem Ci, że generalnie ludzie, y, którzy się tego słuchają, no to on przyjedzie, tam jest półtorej kilograma, co po y, tygodniu znika.
Niestety, No tak, to tak naprawdę dużo będzie zależało zawsze od osoby, nie? Bo jeżeli gdzieś tam ktoś na problem ma utrzymać dietę na co dzień e, i e, posmakuje, tak, jakieś
Oczywiście. Nie, no to wiadomo, że od razu taki, za-, taki zawodnik pojedzie i
kubki smakowe załączą się, e, gdzieś tam te smaki znowu poczują, no to wtedy może się to kończyć nieopamiętanym jedzeniem, nie?
no, no i gdzieś tam najgorsze,
Ale no to to jest wybór tak naprawdę świadomy każdej osoby, nie? Więc tutaj co my byśmy nie powiedzieli, no to tak naprawdę
wiesz, no i zgadza się, jeszcze z takich bardzo ukrytych kalorii, no to wiesz, jeżeli jest możliwość, jeżeli dany hotel to oferuje, to korzystać z napojów light, nawet jak drinka jakiegoś piją, bo to jest najbardziej, największe bomby kaloryczne. Wieczór, imprezka, bomba lekka i drink, drink, drink z kolą cały czas i nagle z każdą szklanką coli, nie wiem ile tam łyżeczek cukru jest w jednej szklance, ale sporo, chyba około dziewięciu, nie chcę skłamać, więc nie będę strzelał dawno, dawno gdzieś tam tego nie sprawdzałem, więc mi wyleciało z głowy, ale wiesz, trzy cztery drinki i nagle się okazuje, że nie wiem, trzydzieści gram cukrów dostarczyłeś, nie? Do tego jeszcze alkohol, alkohol też ma kalorie.
tak, a jeszcze tutaj też ma kalorie, a te drinki słodzone typowe to już nie ma co mówić, no to one mają taką kaloryczność ogromną, że jeszcze jeżeli sobie pozwolimy gdzieś tam na takiego jednego drinka, to okej, no jak wypijemy pięć takich słodzonych drinków, no to już no nie oszukujmy się, ale to jest połowa gdzieś tam naszego zapotrzebowania kalorycznego.
No, no jeżeli, no i jeszcze taka ważna kwestia, no to może wydać się dziwne, ale jak sobie poimprezujecie, to nie idźcie już na stołówkę tam dalej jeść, bo was naprawdę fantazja poniesie.
Poniesie.
W takim stanie naprawdę wtedy człowiek nie ma hamulców. No jedzenie dobra i ogień, wszystko pójdzie, słodkie, niesłodkie. No ale dobra, Wojtek, to podsumujmy sobie te najważniejsze rzeczy. Co zrobić?
Chciałem jeszcze jedną rzecz, jeszcze jedną rzecz powiedzieć.
No śmiało.
Najważniejsze jest rozło- rozłożenie sobie tego wszystkiego w czasie. No bo jeżeli widzimy, nie wiem, kawałek ciasta pierwszego dnia, to ten kawałek ciasta będzie tam też dnia czwartego, piątego, szóstego. Więc tutaj możemy zjeść ten kawałek ciasta pierwszego dnia, skosztować inny, na którego mamy ochotę drugiego dnia. Nie musimy robić tego wszystkiego pierwszego dnia.
No to, no to właśnie to, co mówiłem.
Często też jest tak, że jak, jak ktoś poleci pierwszego dnia totalnie, no to wtedy ma załamanie i to już jest lecenie przez całe wakacje. No wtedy głowa gdzieś tam siada niestety, jak już powiedziała, ile ja już narobiłem, no i leci po bandzie zupełnie, nie?
No tak, bo ludzie, niektórzy mają podejście, że a jak już dałem e, dupy za przeproszeniem, to już kit ze wszystkim i wiesz, i le, lecą po bandzie.
To już daje, dokładnie.
Natomiast w zasadzie jeszcze możemy wspomnieć, jak to wygląda u nas. Ja na wyjeździe takim all inclusive byłem w zasadzie tylko raz w życiu po ślubie. No na pewno ja to ruchu dużo utrzymywałem, bo ja to gdzieś tam trening sobie zrobiłem, cardio, więc zresztą miałem akurat taki luźniejszy okres. Ja tam nawet nie pamiętam, czy cokolwiek przytyłem, ale mniejsza o to, bo na takie wyjazdy to, to nie jest mój, dla mnie odpoczynek. Ja zawsze gdzieś tam jeżdżę, rezerwuję sobie nocleg z kuchnią, tak jak teraz jedziemy całą rodzinką do Chorwacji zaraz, to mamy nocleg z kuchnią, bierzemy prowiant, biorę wszystko to, co praktycznie jem na co dzień, ale no ja jestem zawodnikiem, więc ja mam troszeczkę inne podejście sam do siebie. I ja jeden, może maks któregoś dnia, dwa razy dziennie wyjdę sobie na miasto, coś zjeść z rodzinką, a poza tym w ciągu dnia szykuję sobie posiłki białkowo-tłuszczowe, czyli pewnie jakiś tam kurczak, warzywa, odrobina masła orzechowego, bo ten jeden posiłek, który ja tam zjem na mieście do tego fatu, to będzie miał bardzo dużo. Natomiast jeżeli mam jakąś ochotę na cokolwiek, to to jem. Śniadanie jakieś w domu, jak wstaniemy, jemy sobie całą rodzinką, pewnie czy jakaś jajecznica, pieczywo do tego jakieś, więc też te węglowodany będą. I ja jak przyjeżdżam z wakacji, zawsze jest dwa kilo mniej. Tyle, że w wakacje, jak ja patrzę na ilość kroków wykonane, to dwadzieścia tysięcy plus, nie?
No tak, a u ciebie właśnie zawsze tak jest. Nie, nie pamiętam sytuacji, żeby było odwrotnie, żebyś przyjechał cięższy niż lżejszy. Ale nie oszukujmy się, lepiej w tą stronę niż w drugą stronę.
No nie było tak.
I to tak naprawdę w każdym okresie, czy tam redukcyjnym, czy okresie masy, nie?
No ja, no przecież nie, ja, jeżeli mi ta waga spadnie, to nie oszukujmy się, przecież ja nie stracę masy mięśniowej.
Dokładnie. I to jest gdzieś tam glikogen, woda ewentualnie.
Wszystko, co stracę, to będzie za glikogen, woda, treści pokarmowe, to wszystko. I odrabiasz to w tydzień tak naprawdę, bo zaraz zaczynasz trenować siłowo, ten glikogen wraz z wodą do mięśni wraca i, i czujesz się jak młody Bóg.
A przy okazji mimo wszystko gdzieś tam i tak jest to dla ciebie forma odpoczynku, taki wyjazd.
Oczywiście, że tak.
No tutaj przede wszystkim chodzi o głowę, no nie oszukujmy się, taki wyjazd to jest zawsze przede wszystkim reset dla głowy.
Znaczy, wiesz, Wojtek, minęły czasy, że już dawno, dawno ja wyleczyłem się z myślach o jedzeniu i podchodzenia do jedzenia emocjonalnie, co ludzie bardzo często robią.
O, spoko, fajnie wyjść sobie, zjeść posiłek z drugą połówką, wyjść na kolację raz na jakiś czas, nie mam z tym najmniejszego problemu.
Tak, tutaj chodzi o celebrowanie samego wyjścia, nie?
Natomiast tak, gdzieś tam e, przypieczętowanie tego wyjścia, e, ale miałem takie okresy, swoje pierwsze redukcje, które wyglądały, Wojtek, tak, że ja robiłem redukcję, znaczy no ty pewnie o tym wiesz, miałem już gdzieś tam w sumie bardzo dobrą formę i zasada była taka, że każdą sobotę e, robię cheata. Wtedy z moją przyszłą żoną jeszcze, to, to pro, doprowadzało mnie to, to do tak złych relacji z jedzeniem, że nie jesteś w stanie sobie tego wyobrazić, bo nie wiem, czy kiedyś coś takiego przeżyłeś. Ja całą sobotę jadłem co chciałem, generalnie.
<laughs>
I ja tą formę utrzymywałem mimo wszystko, bo byłem w tak głębokim deficycie w, w, w całym w reszcie tygodnia. Natomiast ja wpierdalałem, nie jadłem. Ja w środę to już się trzęsłem. Co ja będę jadł? Co ja będę jadł w tą sobotę? Już myślałem, planowałem, to zjem, tamto zjem. I najgorsze w tym wszystkim, żarłem aż do bólu brzucha, bolał mnie jak cholera. Leżałem rozwalony na kanapie jak żaba na liściu, nogi szeroko, ręce szeroko, bo aż, aż spocony cały byłem od tych ilości jedzenia, a tylko jak mi przeszło, to wpierdalałem dalej.
Ale ja miałem to samo, nie? Tylko że u mnie to była niedziela, to w sobotę już jechałem wieczorem do sklepu, do Auchan najczęściej i wybierałem sobie, co będę jadł, jakieś batoniki, lody, bo to batoniki, lody, takie rzeczy to musiały być podstawa i to nie było normalne jedzenie, tylko to przede wszystkim były jakieś tam słodycze u mnie, jakieś masy kajmakowe i potem cała niedziela, tak, cała niedziela to było, było od rana wpierniczanie, nie?
No to grubo leciałeś.
Rano jak zaczynałem, to zaczynałem najczęściej płatkami słodkimi zalanymi normalnym mlekiem i to wielką michą. E, I potem też jakieś ciasta jeszcze od mamy, totalnie. I to wyglądało tak samo. Pojadłem, nie mogłem się ruszać, poleżałem pół godziny, już mnie zaczynało ciągnąć, brzuch był pełny, ale szedłem jeść dalej, nie? A forma była, nie, tak jak mówisz, będąc w tak mocnym deficycie, no forma była cały czas dobra, nie? Tylko że tak naprawdę tutaj człowiek też inaczej patrzył. Kiedyś były modne cheat day'e. Nie było czegoś takiego jak, znaczy mniej były modne nawet cheat meale, tylko było właśnie cheat day, nie?
Tak.
No a cheat day polegał na pierdalaniu, bo człowiek się nie ograniczał, nie? To nie były gdzieś tam trzy, cztery inne posiłki w ciągu dnia.
Ale no to prowadzi do, do bardzo złych relacji z jedzeniem i do tego, że zaczyna być problem. Ja ten problem ewidentnie miałem, no bo skoro się trzęsiesz już w środę na myśl, co będziesz jadł w sobotę, no to chyba coś jest nie tak.
Tak, bo czekało się tylko i wyłącznie na ten dzień, nie?
Tak, oczywiście.
Żeby się na, nawpierdalać, dosłownie mówiąc, nie? Więc to jest tak naprawdę chore i e, ciężko z tego wyjść.
E, bo to też nie ma co się oszukiwać, nie? Człowiek czeka cały tydzień tak naprawdę na jeden dzień jedzenia.
Słuchaj, no cały czas trafiają do nas klienci, przynajmniej do mnie, do ciebie też, z zaburzeniami odżywiania. Ja zawsze z tym walczę, tutaj już jak nie będę się rozwijał, ale mam gdzieś tam swoją metodę, jak do takiego klienta dotrzeć i no nie ukrywając, bardzo, bardzo wielu osobom pomogłem w tym za, zażegnać problem, u niektórych całkowicie, a u niektórych, że napady są zredukowane, nie wiem, z dwóch w tygodniu do jednego w miesiącu albo jednego na dwa miesiące.
Tak, no tutaj też kwestia odpowiedniego podejścia do, do diety, nie?
To jest długa praca niestety. To jest tak naprawdę praca dla psychologa, ale no cóż, w dzisiejszych czasach, w dzisiejszych czasach klienci oczekują od trenera personalnego, że będzie psychologiem, dietetykiem, ekspertem od treningu, lekarzem, najlepiej interpretował badania i nie wiem czego jeszcze.
Tak. Tutaj w tym momencie trzeba patrzeć swój zestaw.
Tak.
<laughs> I dostępny dwadzieścia cztery godziny na dobę.
Tak jest. No dobra, Wojtek, widzę, że mamy dwadzieścia sześć minut z naszej, z naszych założeń gdzieś tam wychodziliśmy, że będą to póki co krótsze materiały, więc masz coś do dodania jeszcze?
To chyba tyle w temacie. <laughs> Chyba powiedzieliśmy wszystko, co najważniejsze.
No tak więc, a miało być podsumowanie takich najważniejszych punktów, e, naj, o, jak nie przytyć na wakacjach, więc zachowajcie aktywność, nie jedzcie oczami, tylko zdroworozsądkowo podejdźcie do tematu po prostu wyboru tego, co jecie, a przy najważniejsze co to ilości.
Tak naprawdę dwa punkty. <laughs>
Pamiętajcie, na dzisiaj się wyjazd nie kończy. Macie kolejny dzień, jeszcze kolejny. Spróbujcie sobie każdego dnia to, na co macie ochotę, bez przesadzania z ilościami. I to tak naprawdę są dwa najważniejsze podpunkty. Dwa najważniejsze. No i z tymi alkoholami uważajcie, bo to się kończy często źle, jeżeli oczywiście, jeżeli pijecie z normalnymi napojami, takimi słodzonymi, no i oraz uważać po tym, jak się by poszło coś zjeść, bo to może być mocno zgubne. To w zasadzie są dwa najważniejsze, kilka pobocznych.
I już znane powiedzenie. Drugi kawałek smakuje tak samo jak pierwszy.
No właśnie, to co zawsze powtarzamy. Drugi kawałek serniczka smakuje ta, dokładnie tak samo jak i pierwszy.
No dobra, Wojtek, tak więc kończymy.
Dzięki wielkie.
Wy pamiętajcie, zostawcie coś po sobie, komentarz, subs- subskrypcja to obowiązkowo, komentarz, łapka dla zasięgu, cokolwiek, żeby podbić algorytm. To nam gdzieś tam daje motywację i chęci do dalszego nagrywania materiału dla Was. Jeżeli macie jakieś pomysły na materiały, uwagi, cokolwiek, piszcie śmiało w komentarzu, wszystko weźmiemy pod uwagę. No i co, do zobaczenia w następnym materiale. Cześć Wojtek, bardzo miło było.
Do zobaczenia. Cześć Maćku.
Hej.